Akcja.
Dzień dobry, Emiliano, Akademia Kulinarna Whirlpool i dzisiaj gotuję z Mariuszem.
No, Mariusz.
Tak? W końcu jest jedna osoba, która chciała gotować ze mną i nie tylko z Marco i Krystyna, nasze gwiazdy. Mariusz, gotujesz w domu?
Tak, tak, trochę gotuję różnie, woda się...
Ale woda nie liczy się.
Tak, to coś jeszcze poza wodą e, zdarza się.
Co gotujesz?
Makarony, trochę tajskiej kuchni, trochę mięs e, szeroko, szeroko pojęte, więc tak, wszystkiego z różnym skutkiem, ale tak.
No prawie wszystko. Dużo. Ale dzisiaj, gdzie jestem tu z prawdziwym makaroniarzem, zrobimy makaron.
Okej.
E, jak widzisz, tu mamy brokułę, gdzie jesteś super fan brokuły, tak?
<laughs> Tak, dokładnie.
Jak, jak wszyscy to lubią brokułę. Potem mamy cebula, mamy czosnek, mamy ostra, ostra papryka, papryczka i oczywiście co brakuje?
Makarony.
A oprócz makaron, co może brakować jest teraz?
<laughs> Wody do makaronu.
Woda, tak i... Według ciebie to wystarczy?
Nie, nie.
Co chciałeś mieć więcej na, tej, na ten sos?
Mm, o, oliwa, mięso, mięso, tak?
Okej. Bo mięso.
Mięso, kiełbasa jakaś, tak?
O, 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 już nie wiem, już oglądałem, co to jest w środku.
<laughs> Jeszcze nie.
I tu mamy świeże, biała kiełbasa. Zaczynamy przygotować nasz sos. I zaczynamy gotować kiełbasę, gdzie potrzebuje więcej czasu. Ok. Pierwsza rzecz. Możemy kroić cebula. Taki duży nóż. O, no dobra. To
Pióra czy małe kawałki tutaj, czy to w ogóle nie ma znaczenia, tak?
no na małe kosteczki. Jak, jak wolisz. Uwaga na palce. Tego to palce nie roszą dalej. Ja to robię drugi część. Cebula już jest gotowa. To proszę ułożyć twoje część też w środku patelnia. Dajemy dwie konkretne ząbki czosnek, czosnika. Proszę bardzo. Jeżeli nie idzie, proszę to kroić na dwa. Ok. Tam masz jaki nóż, dobra, super. A, widać, że gotujesz w domu, nie? To jest... Już mieliśmy tu gości, że mieli, już mieli duże problemy z czosnkiem, to... To... I co, e, lubisz takie ostre danie, czy bardziej łagodne?
Ostro, ostro, żeby paliło, a...
Ostre. I dobrze, to dajemy też.
Tak.
Dawaliśmy czosnek.
Jak się uda, to jest dobrze, bo jest smak. Jak się nie uda, no to też nie ma smaku dzięki, dzięki chili.
Idealne. I tu mam dwie ostre papryczki, gdzie też będziemy, musimy tu, proszę, jedna ty, jedna ja. To wyrzucamy tej główka, tak. I potem taki mały kawałeczek. To są pół suszone papryczki.
Teraz potem musimy pamiętać, że musimy myć ręce po ostra papryka, tylko to jest niebezpieczna.
Mhm.
Dobra, dajemy wszystko do patelni i dodajemy nasza oliwa z oliwek extra virgin. Fantastycznie, dodaj oliwę. Ja palę nasza płyta na niska temperatura, daj więcej, więcej, mamy dużo cebula, mamy dużo czosnek, jest troszeczkę, jest troszeczkę, dobrze.
Jeszcze?
I
No moje oko już jest bardzo w porządku, tak.
jeżeli na twoje oko jest w porządku, ufam ci i idziemy dalej.
Tak.
Co teraz? Kiełbasa.
Kiełbasa, tak, dokładnie.
Dobra. Tu jest biała, surowa kiełbasa. Musimy zdejmować jelita. Jakikolwiek nóż. Tak. Ale nie, po, pokazuję ci jedno. Poczekaj.
Okej.
To. Złapiemy kiełbasę na rękę. Delikatnie kroimy. I tu zdejmujemy jelita. Tak. To wyrzucamy. I teraz tak ręce możemy to dawać takie na kawałki. Nieważne, potem się rozwala sama to, kiedy jest w środku.
Okej.
Mieszamy. Teraz robimy. Mamy taki niski ogień czy moc, tak? Idziemy troszeczkę wyżej i teraz będzie od razu czuć od patelnia.
Mhm.
Wiesz, indukcja to potrzebuje na pewno parę sekund. Już czujesz, że rośnie tej moc, tak? Co robimy? Wino. Dajemy wino. Dajemy wino, po, to, ja, ja to mieszam trochę i teraz powoli, powoli dajesz wino. Dobra? Ok. Dawaj, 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 dawaj. Ok. I teraz będziemy czekać, że alkohol paruje. E, zostaje tylko super aromat wina i nasza kiełbasa się gotuje. Już teraz musimy, jak powiedziałem, czeka, czekamy, że wino paruje i kiełbasa się e, gotuje. Dodajemy też trochę rozmaryn, świeży, cało, że potem to wyrzucamy e, przed e, jedzenia. I możemy teraz skroić i przygotować nasze brokuły. Proszę bardzo, kroimy brokuły. O, już woda gotuje. Dobra, proszę, dajemy e, wodę nasze, do woda nasze, ale to może być bez tego, to robimy taki bardziej taki domowy sposób. Buf. Dawaj wszystko. Tak, jest to takie ostatnie kawałki. I teraz, jak się mówi profesjonalnie, blanszujemy, to znaczy gotujemy na wodę dwa trzy minuty. Brokuły są gotowe, to znaczy, że teraz wyłączam, e, wyłączam tu, dam ci tu blisko. Proszę teraz, ja zdejmuję rozmaryn, gdzie już całość, widzisz, jest łatwo to zdejmować. I teraz proszę, brokuły w środku nasze sos z kiełbasa. Tak, bez wody, jeżeli to też możesz. Idzie fajnie, spróbujemy to złapać wszystkim.
Super, jest coś, jest są parę kawałki. Dlatego to na tej woda teraz gotujemy makaronu. Nie wyrzucimy nic, już mamy wodę gorąca, też jest to ekologiczne, że nie musimy, wiesz, już jest. I teraz woda wraca do gotowania i między czego czas mieszamy ten sos. Proszę bardzo. Nasz sos jest, zaczyna być prawie gotowa, ale teraz musimy spróbować. Czego nie uważyłeś, że jest, nie dawaliśmy żadnej soli pieprz. Czego to mamy sporo to inne rzeczy, a czosnek, cebula, ostra papryka, ale możemy zobaczyć, jak to smakuje. Proszę bardzo.
Rekomendowałbym sól.
Tak, ok. I potem
Sól, pieprz, na pewno tak.
sól, pieprz. Chcesz spróbować też to? Uwaga, że może być gorące. Jak?
Bardzo dobrze, nie?
Bardzo dobre. Ale ewentualnie to dodajemy blisko końca sól i pieprz, dlatego prawdopodobnie cały ten smak, że ma też nasze sos kiełbasa, teraz powoli, powoli będzie obserwowana, brokuły absorbują ten sos i będzie jeszcze bardziej smaczny.
Chociaż na kiełbasie
Dobra, nasza woda gotuje, ten sama woda, gdzie gotowaliśmy brokułę. I teraz mam dla Ciebie trzy propozycje makaronu. Propozycja numer jeden to są penne pełnoziarniste. Propozycja numer dwa jest format gnocchi. Jak wybierasz?
bliżej mi, bliżej mi jest do peny.
Penne pełnoziarniste.
Tak.
Ok, fantastycznie. Dobra, możemy otwierać paczkę. Teraz dajemy też sól do woda. To jest pierwszy sól, że używam. Dawaj, to ja, do, ja, do, ja dam tej makaron. Robimy ile? Dwie porcje. Do spróbowania tak. Jak? Dobra. To się ok. Jeszcze troszeczkę. Ile to trwa? dziewięć minut, że makaron gotuje. Między tego czas dalej my gotujemy nasz sos. Mariusz, jeszcze dwa minuty i makaron są gotowe. Teraz sos powinno być też już gotowa. Sprawdzaj teraz i powiedz mi, jeżeli dalej brakuje sól, pieprz i tak dalej. I?
Myślę, że się spisaliśmy, że możemy działać dalej bez soli na ten moment.
Idealnie, ja lubię bez sól, ale to jest...
Tak.
Potem oczywiście, potem pamiętać, że na, na, na końcu dodajemy też ser pecorino, też, też jest troszeczkę słony, to dalej pomaga być bardziej taki delikatnie słony.
Okej. Tak, dodaję smaku.
Dobra, jest minuta i włożymy makaron.
Okej.
Dobra? I co robimy? Teraz dajemy jeszcze raz bardzo mo mocno do tej, do tej patelni i dajemy jedna okna tej wody, tej gdzie gotową broku i makaron, tak?
Mhm. Mhm.
Teraz pokaż mi, jak to się, jak robią szef kuchni. Nie, żartuję. To <laughs> ja też, ja też nie, nie.
Może, możemy spróbować.
To za, za pełne to też nie, nie, nie lubię to robić, ale to byłoby fajnie. Dlaczego to? Teraz używamy tej wody, gdzie jest pełna skrobia pod makaron, gdzie będzie nas formować trochę taki fajny sos e, do... I to nie płynny, ale to bardziej taki troszkę delikatny, gęsto.
Za gęsto, tak?
Tak, dokładnie. I nasz makaron jest gotowy. Teraz musimy tylko wybierać dobry talerz i spróbować.
Tak.
Mariusz, ostatni dotyk, jak powiedziałem, na końcu też trochę ser pecorino. Dajemy teraz tutaj do patelni trochę i resztę dodajemy na, na talerz. To będzie też z ciepło. Tak, ja zostawiam się tu, potem to dodajesz do talerzu. I teraz delikatnie mieszam i robimy talerz. Wystarczy dla ciebie?
No jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra, nie, żartuję, żartuję. To, to już jest ta porcja. Nie, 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 to idziemy konkretnie. Muszę być fajnie. Zobacz, jak fajnie to zostawili. Zostało też cały kawałek brokuły. Mamy duże kawałki też kiełbasa. Mamy fajnie, jest tutaj nasz kolor od makaron pełnoziarnisty. Mi się wydaje, to wystarczy tej porcja. To dla ciebie, to dla mnie.
Szczególnie, dobrze.
Może być?
<laughs>
Dobra. Ser. Fajnie, zobacz jak, wiesz, pada jak śnieg. Tak? Potem na końcu tuk, tuk, tuk. Tuk, tuk, tuk. Dobra. Widelce. Tam są nasze widelce. Też jedna dla mnie poproszę. I po pierwsze dziękuję, że chciałeś gotowe ze mną.
Dziękuję.
Mam nadzieję, że będę to smakować i ty możesz spróbować też robić same w domu.
Tak, następnym razem gotujesz ty ze mną w takim razie.
Zgadzam się, fantastycznie. Jesteśmy umówioni.
<laughs> Okej.
Do następnych przepisów. Ciao!